Witam. Ktoś pytał o rozsiewacz, który w poprzednim filmie był widoczny, żeby coś o nim nagrać, powiedzieć, więc teraz mam okazję, to pokażę. Ogólnie z racji tego, że to jest rotaflow, to właśnie pakę tak się w nim otwiera do mycia. Tylko że właśnie budowa z racji tego też jest inna, bo skrzynia zasypowa by nie ma otworu do zamykania. Wszystko się dzieje na talerzu. Czyli tu mamy bezpośrednio nawóz i wysiew otwiera siłownik. Jest po jednym na stronę. Tu od razu widać śrubę do regulacji dawki. Teraz mamy otwarty wysiew, a w ten sposób jest zamknięty. I im bardziej tu odkręcimy, tym siłownik bardziej podniesie nam zasuwkę. Nie wiem, czy będzie to widać. O, teraz się otworzyło. Teraz przejdziemy na drugą stronę. Z tej mam już rozebrane. Wygląda to tak. Cały talerz z łopatkami jest taki duży. Mieszadło oczywiście. I teraz tutaj przychodzi ta blacha. Takie kółko. I to jest unoszone przez te dwa ramiona. Tu widać jedno i tu drugie. Podniosę, bo poleciało. Czyli tym poruszają siłowniki. Góra, dół. A tu mamy jeszcze coś takiego. I ten element się przestawia dźwignią widoczną tutaj i regulujemy miejsce, w którym nawóz trafia na talerz, gdzie jest wysiewany. To się obraca tak w ten sposób tamtą dźwignią. Czyli im bardziej do tyłu, tym nawóz trafia później na łopatki i mniej leci bliżej, a w tą stronę wcześniej jest inaczej rozsypywany. To akurat jest, tak jak widać, wersja do 12-metrowego rozsiewu. Większe się różnią tym, że ten otwór tutaj, przez który wypada nawóz, jest szerszy. Żeby do większej szerokości w jednostce czasu więcej nawozu mogło wlecieć przy tym samym podniesieniu tego elementu, przy tej samej szczelinie. Tam jest jeszcze przekładnia, w której można przełożyć zębatkę górną i dolną. Dzięki temu talerz się obraca szybciej właśnie do szerszego rozsiewu, żeby mniej obrotów na silniku można było trzymać. Teraz widok od tyłu. Zamknąłem pakę. Ogólnie 1650, czyli tyle litrów pojemności. Dwa big bagi mocznika spokojnie można sypać. O, tu jest ta dźwignia do regulacji punktu wysiewu. Może tutaj powinno być widoczne. Jak się... O! Teraz może jak się przesuwa i w innym miejscu dzięki temu nawóz trafia. Jedyny minus tego rozwiązania jest taki, że nie można zrobić normalnej próby kręconej, bo nie możemy zdjąć talerza. Tak jak normalnie, że zdejmujemy talerz, podstawiamy wiaderko, otwieramy dziurę, nam nawóz leci. Tylko talerz musi być zawsze na rozsiewaczu do próby kręconej. Żeby ją przeprowadzić, należy jedną stronę rozpiąć, żeby tylko jedna przekładnia nam się kręciła. Czyli albo lewą, albo drugą. Tu mamy zawleczki. I rozpinamy sprzęgiełko, żeby jedna strona nie miała napędu. Zdejmujemy łopatki, są na zawleczkach. O, wszystkie 6. I jest takie specjalne korytko, którego nie mam, które zakrywa cały talerz, trzyma się na tym elemencie. Taka wielki pojemnik. I przez nie dopiero do wiadra z założonym talerzem nam się sypie nawóz w czasie próby kręconej. Także jest to utrudnione względem zwykłego systemu.
Oprócz tego jeszcze rozsiewacz posiada 3, nawet 4 miejsca do zaczepiania do ciągnika, także jak nam brakuje, że tak powiem, opuszczenia ramion, to można to tutaj trochę regulować, żeby wyżej sworzeń przerzucić i nie będzie problemu, jeżeli ciągnik niżej nie opuszcza.